Technik rolnik najczęściej wykonuje prace związane z produkcją roślinną i zwierzęcą, obsługą sprzętu stosowanego w produkcji rolniczej, sprzedażą płodów rolnych oraz nadzorowaniem produkcji roślinnej i zwierzęcej.
Po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej kwalifikacje do wykonywania zawodu technik rolnik można uzyskać, kontynuując naukę w pięcioletnim technikum w ramach kwalifikacji ROL zero cztery prowadzenie produkcji rolniczej oraz ROL dziesięć organizacja i nadzorowanie produkcji rolniczej lub kontynuując naukę w trzyletniej branżowej szkole pierwszego stopnia w zakresie kwalifikacji ROL zero cztery prowadzenie produkcji rolniczej, a następnie w dwuletniej branżowej szkole drugiego stopnia w zakresie kwalifikacji ROL dziesięć organizacja i nadzorowanie produkcji rolniczej. Przystąpienie w trakcie nauki do egzaminu zawodowego w zakresie wymienionych kwalifikacji i ich zdanie daje możliwość po ukończeniu szkoły branżowej drugiego stopnia lub technikum uzyskania dyplomu zawodowego na podstawie świadectwa ukończenia danej szkoły oraz dwóch certyfikatów kwalifikacji zawodowych. Podczas nauki umiejętności praktyczne uczeń zdobywa w firmach związanych z rolnictwem i gospodarstwach rolnych, w których może odbywać praktyczną naukę zawodu, a także w szkolnych placówkach kształcenia praktycznego. Technik rolnik powinien doskonalić swoją wiedzę i umiejętności zawodowe w związku z ciągle pojawiającymi się nowymi rozwiązaniami w branży rolniczej. Wiedzę powinien uzupełniać samodzielnie lub uczestnicząc w spotkaniach, szkoleniach czy konferencjach. Absolwent szkoły kształcącej w zawodzie technik rolnik może starać się o dodatkowe uprawnienia w zakresie obsługi i eksploatacji kombajnów zbożowych i w zakresie stosowania środków ochrony roślin.
Dla osoby wykonującej zawód technika rolnika ważne są ogólnie dobra sprawność fizyczna, zdolność do długotrwałego wysiłku, zdolność do pracy w trudnych warunkach atmosferycznych, spostrzegawczość, szybki refleks, uzdolnienia organizacyjne, zdolność logicznego rozumowania i wyciągania wniosków. Ponadto rolnik musi być dokładny, cierpliwy i samodzielny. Musi mieć motywację do pracy, dobre nastawienie do zwierząt, samokontrolę, łatwość nawiązywania kontaktów, chęć uczenia się i aktualizowania wiedzy.
Będąc technikiem rolnikiem, pracuje się ze zwierzętami, jest kontakt z naturą, brak monotonii. Jest to praca w wybranym przez siebie czasie pracy. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą pracownik gospodarstwa rolnego, pracownik obsługi zwierząt, pracownik przedsiębiorstw rolnych, firm usługowych, traktorzysta, sprzedawca maszyn i urządzeń rolniczych. W pracy technika rolnika najczęściej używa się ciągnika, pługu, kultywatora, kombajnu, siewnika i ładowarki. Podczas wykonywania prac polowych korzysta się z odzieży ochronnej i rękawic materiałowych, a podczas pracy z zakresu ochrony roślin jest wymagane używanie kombinezonu, maseczek i rękawic gumowych.